Mamy wieczór, jest ciemno, jesteśmy po pracy i to jest godzina dla relaksu, tak można by powiedzieć. Natomiast jest to czas jeszcze, który można przeznaczyć na coś innego. W tym tygodniu dzielę się tipami, jak uczyć się szybciej języków obcych i jak ja również się uczyłem. I dzisiaj właśnie opowiem o jednym z sekretów tego, jak udało mi się w ciągu kilku lat opanować do poziomu komunikatywnego dwa języki obce. Jeśli interesuje Cię to bardziej, to zapraszam w tą niedzielę 19 października 2025 o godzinie 17. Zapraszam na live, gdzie będę o tym opowiadał. A więc do tematu. Mamy wieczór, jest po pracy. To, co robię od wielu lat, to, że uczę się codziennie języka. Natomiast jednym z sekretów jest to, żeby wykorzystywać wolne chwile do tego, które normalnie byłyby pustymi przebiegami. I powiedzmy, jedną z takich wolnych chwil jest właśnie wieczór po pracy. Kiedy wszyscy wracamy niby ala zmęczeni, ale wracamy wtedy na przykład komunikacją miejską i możemy sobie zrobić z słówka z Anki. Możemy sobie obejrzeć wideo edukacyjne w nowym języku. Możemy sobie przeczytać książkę, jeśli lubimy czytać. Możemy słuchać audiobooka, tak jak ja często robię, że audiobook słucham w nowym języku, którego właśnie się uczę. Nawet można go sobie spowolnić. Można to zrobić na YouTubie, można to zrobić na Audible, tak samo spowolnić to, jak audiobook szybko jest puszczany. Więc wieczory, które nam normalnie mogą przepadać, które większości osobom przepadają, my możemy wykorzystać do nauki języka i do tego bardzo zachęcam. Czy to jest sekret? Nie, nie wiem. Ja tak robię, że uczę się zarówno porankami, jak i wieczorami. Wiele razy uczyłem się i tak było w ciągu ostatnich kilku lat, przez jakiś okres nakładający się rok, półtora, gdzie uczyłem się dwóch języków w danym momencie jednocześnie, więc ja akurat rano robiłem sobie język niemiecki, a wieczorami robiłem sobie hiszpański. Tak było mi wygodnie, łącznie ze słówkami i oglądaniem. Słuchajcie, tipów na to jest dużo. Ja jakoś opracowałem swoją metodę, że oprócz zajmowania się nieruchomościami, tak jak teraz, to jest akurat lokal gotowy czy przygotowywany w budynku, który już stoi, natomiast robiłem też deweloperkę w tym samym czasie, co uczyłem się tych dwóch języków oraz będąc na etacie prowadziłem biznes. Tak da się nauczyć również języków obcych. Jeśli Cię to interesuje, zapraszam w niedzielę, teraz w niedzielę, 19 października 2025 o godzinie 17 będę robił o tym live. Umieszczę link w opisie. Zapraszam.